No, co, co chcesz?
Tak.
Te włosy kolorowe, tak? Mm, tutaj fajnie jest udekorowane, są listy. Takie kapcie po prostu są przesłodkie. Z listem Harry Pottera i takie różowe, to wiem, że ona, jej się to bardzo spodoba. Bo ja... Encia chodzi? O, chodziła. O. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Dzisiaj jesteśmy z Matyldą i idziemy do Pepco, bo jest kolekcja Harry Pottera. Um, chciałam wam pokazać, co tam jest w Harry Potter.
Harry Polo.
A chciałam wam pokazać, co tam jest i może robić jakieś drobne zakupy. Um, jak wiecie, ja uwielbiam Harry Potter, so jak znalazł.
A ja też uwielbiam.
Ty też uwielbiasz?
Tak.
To fajnie jest udekorowane, są listy, naprawdę całkiem. Tutaj są takie super plecaki. Dla dziewczynek są takie koszulki. Um, bardzo fajne, bo tutaj jest Luna, Hermione i Ginny.
Mami. Mami.
Takie ten. I te outfity są fajne, tylko największy rozmiar dziewięćdziesiąt osiem. No i to jest jednak trochę już za małe dla Matyldy, tak?
Mami.
Tak. Są jeszcze takie koce. Nie, to jest tylko koc i poduszka razem. <laughs> Fajna. No, co, co chcesz?
Tak.
Te włosy kolorowe, tak? Mm, Harry Potter, Harry Potter. A tutaj takie kolory włosy wygrywają. Tutaj na lunche jest taki pojemnik. Koce, piórniki takie fajne. I też takie metalowe.
Mami, this. Mami.
I Matylda chodzi i wszystko, wszystko dotyka, tak? <laughs> Is it fuzzy?
Yeah.
Yeah. Tutaj też są te świeczki, które bardzo lubię. I popatrzcie, jakie fajne pojemniki, naprawdę też całkiem spoko.
To nie pojemnik.
Co to są?
To są tubeczki.
Kubeczki. Też mnóstwo różnych innych koc. A to też jest takie fajna taka narzutka. Super. Tutaj są takie już dla starszych. Też Harry Potter. A te leginsy są super. Co nie?
No.
No. Tutaj też są y, na łóżka takie bedsets. No i też takie kapcie po prostu są przesłodkie.
I też butelki, żeby umyć ręce.
I piżamki.
A co, mama? To jest...
Mhm, cool. Ten tutaj, słuchajcie, te są super. Takie różowe. Te miski też bardzo fajne.
To jest to samo.
A, ale super są te drewniane, naprawdę porządne.
Mama, to jest to samo.
To samo tam jest? Mmm. Deska do krojenia też fajna. Też y, chciałam wam pokazać, że też jest taki kocyk z taką, yy, z taką poduszką i z takim kocykiem. Też fajne. Też bardzo fajne są te takie świetniczki, bardzo fajne. I są takie większe i takie mniejsze. Pomyślałam, że to jest super, takie pudełko. Też jest bardzo fajne. A i ten globus jest dla mnie mega hitem, naprawdę jest super. Okej, ja już wróciłam i chciałam wam pokazać, co kupiłam. Pierwsza rzecz, co kupiłam, dużo się dzieje w domu, tak jak słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to dzieci, goście i tak dalej. Co kupiłam, to jest ten lampion, który mi się tak spodobał w sklepie, naprawdę jest super. Kosztował trzydzieści złotych um, i pomyślałam, że akurat do naszej sypialni będzie super wyglądał. Um, tutaj wsadzę świeczkę i będziemy mieć taki element no, dekoracyjny i no, funkcjonalny też, bo to świeczki były też takie duże lampiony i sobie pomyślałam, że też super by było, żeby je trzymać na zewnątrz. No ale zobaczę jeszcze, zobaczę jeszcze, czy um, mamy to <laughs> miejsce w budżecie, ale naprawdę pomyślałam, że naprawdę taka fajna opcja, e, jeśli chodzi o lampiony, jak lubicie takie rzeczy, to te są i mi się bardzo, bardzo podoba. Ja w ogóle, jak zauważyliście i po domu, i po rzeczy, które kupuję, to dla mnie takie element metal i drewno, czarny, czarny metal i drewno to jest super sprawa. Kolejną rzecz, co kupiłam tutaj, wzięłam sobie ulotkę, żeby też przejrzeć, czy coś mi ominęło. <laughs> Um, oczywiście Matylda sobie kupiła takie włoski, te takie, wiecie, te różowe włosy i tak dalej. Ona uwielbia to, kosztowało to pięć złotych. Stwierdziłam, dobra, niech, niech ma dziewczyna. A, ale jak mówię, no lubi to. I don't get it, ale lubi to. Dla siebie kupiłam, już y, patrzyłam się na tą bluz, bluzkę. Um, ostatnio co byłam w Pepco, było ich o wiele więcej. Um, I bardzo mi się spodobało. I dzisiaj jak ją zobaczyłam jeszcze w moim rozmiarze, jako ostatnia, to stwierdziłam, dobra, it's a sign. Um, jest bardzo fajny materiał i taka, no taka bluzka, jak widać, yy, mini jest na tym, serduszka, ale jest taka fajna, luźnia, luźna i myślę, że na jesień i do spodni, do pracy mogę nosić i po domu i tak dalej. Bardzo, jak mówię, bardzo fajna ta bluzka i ona kosztowała czterdzieści złotych. Dla Matyldy, żeby wrosło to, na to, bo kupiłam rozmiar, rozmiar większy, bo akurat e, ma piżamy na teraz, a już nie ma większe rozmiary, żeby Ona szybko rośnie, to w sam raz będzie tak za pół roku. To są te piżamki z Hedwig, z tą sową, z listem Harry Pottera i takie różowe, to wiem, że ona, jej się to bardzo spodoba. Jakby Matylda jeszcze nie wie, co to jest Harry Potter, oprócz tego, że mówimy jej, że jest taka książka i że to jest ulubiona książka mamy i tak dalej. A moim zdaniem ona jeszcze jest trochę za młoda, tam są jakby są ciężkie tematy, jeśli chodzi o Harry Potter, tak? E, może nie pierwszy, pierwsza książka, ale te reszta tych książek to są takie jednak może nie na, na, dla najmłodszych dzieci, musi jeszcze trochę dorosnąć. Myślę, że zaczniemy jej czytać tą książkę, jak będzie miała siedem lat, a, albo wcześniej, zobaczymy jak ona... Zobaczymy, nie wykluczam tego. No i też y, takie leginsy też y, z tą sową y, jej kupiłam i to jest jej rozmiar na cztery pięć lat, sto dziesięć, to teraz będzie nosić. Znowu takie leginsy to zawsze super sprawa. O, koszt tych leginsów były dziesięć złotych i za piżamka kosztowała trzydzieści złotych. Nie najtaniej, ale tutaj też co jest fajne, że ten materiał jest naprawdę taka przyjemna ta bawełna. Tutaj trochę mniej przyjemna, a bardziej to są to taki sztuczny materiał, ale na piżamę ten materiał był spoko. Um, kolejną rzecz, co e, kupiłam, to jest puzzle. Bardziej dla siebie to kupiłam. Są różne, e, to jest akurat Ollivander's Wand Shop, to jest gdzie Harry dostał swoją wróżkę, chyba tak się mówi. Um, no i to jest puzzle, żeby to mm, wstawić i e, nie wiem, tam jest tył i tak dalej. Fajne jest to, że można dokupić jeszcze cały Diagon Alley, cały zamek, jeśli chodzi o Hogwarts i tak dalej. Myślę, że całkiem spoko, ale stwierdziłam, że a, jeden wieczór sobie usiądę i zrobię sobie tą puzzlę. Ta puzzle kosztowała dwadzieścia złotych, to nie jakieś ogromna suma i myślę, że na taki wieczór, żeby coś tam zrobić innego z Johnem, na taki date night bym powiedziała, to e, będzie całkiem okej. No i nie mogłam się wstrzymać z tym, co teraz, <laughs> co teraz ten, to jest taki koc razem z poduszką. Stwierdziłam, że fajnie będzie wyglądać u nas, w, gdzie, gdzie mamy biuro. No, stwierdziłam, że to jest taki fajny set, ten koc też często będę korzystać, może jak będę czytać Harry Pottera. A jeszcze raz, bo ja tak raz na dwa lata przechodzę przez wszystkie książki i czytam ponownie. Nie wiem, czy wy też tak robicie, ale ja często, często właśnie tak robię z książkami, które bardzo lubię.
A, no i to jest taki fajny, fajny jest ten materiał. E, ta poduszka też jest moim zdaniem taka całkiem fajna, dekoracyjna. Um, ma to wszystko, ma Gryffindor i tak dalej, Hufflepuff, Slytherin i Ravenclaw tutaj wszystko ma i nie wiem, dla mnie to jest takie całkiem spoko i koc wygląda tak samo jak poduszka, tylko większa. Um, no i jeszcze tutaj kilka rzeczy kupiłam, aż tak nie zaszalałam. Um, to jest akurat dla Emci, jak mówię, no szukałam to też dla Matyldy, ale nie były, y, największy rozmiar był dziewięćdziesiąt osiem w tym. E, to kosztowało, ten set kosztował trzydzieści złotych i ja kupiłam rozmiar osiemdziesiąt sześć. To jak mówię, no teraz mm, Emcia jest praktycznie jeszcze nie ma, e, nie nosi osiemdziesiątki, jeszcze nosi siedemdziesiąt cztery czasami. E, teraz wchodzi w osiemdziesiątkę, to myślę, że dopiero tak za pół roku e, to będzie w tym chodzić, ale no jak mówię, bardzo mi się ten set spodobał. Um, i nie było osiemdziesiątki, to dlatego ja kupiłam taki większy i do tego są takie leginsy, e, które są po prostu przesłodkie z tymi gwiazdkami i też materiał tutaj jest bardzo, bardzo fajny, przyjemny. To wyglądają jak dżinsy, ale nie są, to są po prostu takie wygodne spodenki do chodzenia. No i bluza też moim zdaniem jest fajna, bo y, często patrzę się, żeby bluzy miały takie dodatkowe otwarcie, żeby było łatwiej przez główkę dzieckom wsa- dziecku wsadzić i to właśnie to ma. No i takie dodatki jeszcze, y, co kupiłam. Już Wam pokazuję. Ostatnie takie trzy rzeczy, y, co kupiłam, <laughs> jeśli chodzi o Harry Potter. To są dwa długopisy. Znowu, nie mogłam się wstrzymać, one kosztowały dziesięć złotych, trzy złote. trzy złote za dwa długopisy, so I couldn't say no. Um, jak mówię, this brings me joy. Po prostu wiem, że będę pisać z tym i będę się śmiała. Zadowolona, że mam długopisy Harry Pottera. E, no i trzy pary skarpetek dla Matyldy. Ona akurat potrzebuje skarpetki. Te są takie fajne, bo widziałam, że jest różowy. E, znowu jest ta sowa, Hedwig jest e, na nich i myślę, że też się ucieszy. O i ostatnią rzecz, co sobie zrobiła, kupiłam. Um, ja jestem duży Harry Potter fan, John nie, dlatego mówię, że ja sobie kupiłam. A jakby John lubił, to też bym dla niego kupiła i byśmy się dzielili. Y, może będzie chciał korzystać z tego kubka. Bardzo mi się ten kubek podobał, bo jest czarny, jest emblem właśnie Hogwarts. Um, jest, myślę, że takie jesienne, nie wiem, sobie wyobrażałam sobie pod kocykiem Harry Potter pijąc herbatkę, czytając książkę, um, właśnie z tym kubkiem. A i też znowu taki, taki fajny pomysł. Jak lubicie Harry Potter, to y, myślę, że te rzeczy w Pepco są ogromnym hitem. Cenowo naprawdę ok. O, nie powiedziałam wam ceny koca. Y, ten zestaw koc poduszka trzydzieści złotych.
Ym, te skarpetki były osiem złotych i kubek kosztował piętnaście złotych. To dobra, kubek trochę jakby drogi, ale naprawdę fajny i nie wiem, moim zdaniem bardzo fajny. Um, no i tutaj no trzydzieści złotych za taki koc i wiem, że ten materiał można prać i prać i prać i nic się z nim nie stanie. E, to myślę, że zakupy jak najbardziej udane w Pepco. Jak mówiłam, dajcie znać, czy lubicie Harry Potter i też lubicie takie gadżety od ulubionej bajki, postaci. Ja mam ogromny sentyment do Harry Pottera, uwielbiam, całe dzieciństwo praktycznie czytałam, czekałam przed sklepami, jak wyszły, wychodziły nowe książki. Um, i po prostu dla mnie to jest mega, mega hit. Ja wiem, że niektórzy na przykład tylko lubią filmy, albo niektórzy tylko lubią książki. Ja lubię to i to. A i po prostu hmm, bardzo się cieszyłam, że ta kolekcja przyszła do Pepco. A film nie jest sponsorowany, wydałam moje własne pieniądze na te rzeczy. Um, no i naprawdę jak macie, y, o tak Potterhead chyba się nazywają, tacy duży fani Harry Pottera, to polecam, żeby pójść do tego Pepco i zrobić takie zakupy, może prezenty na święta już, albo na urodziny czy coś takiego, bo myślę, że cenowo naprawdę warto. Jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Dajcie znać też, co Wam się najbardziej podobało z haulu, czy co Wam pokazywałam w sklepie, co Wy byście kupili, bo jestem bardzo ciekawa. Też jestem ciekawa, te, te, czy Wy tak bardzo lubicie Harry Potter, tak jak ja, czy raczej nie. A, no i co, kochani, jak zawsze, a jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma, i John, i cała rodzina życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!